Moi drodzy, minęło już kilka dni od spektakularnego startu Starshipa, więc czas podsumować ten start oraz nie mniej spektakularną eksplozję, która mu towarzyszyła. Czy test się powiódł, czy też nie, bo różne głosy można usłyszeć w internecie. O tym w dzisiejszym odcinku. Zanim przejdziemy dalej, to warto chyba tutaj wyjaśnić różnicę w nazewnictwie, bo widzę, że ludzie w internecie mają często z tym problem. Otóż Starship to zarówno nazwa całej rakiety, która startuje na początku jako jedna całość, jak i górnego stopnia, czyli tego pojazdu kosmicznego, docelowo pojazdu kosmicznego, który będzie przewoził towary, przewoził ludzi na orbitę albo nawet i na Księżyc, a może w przyszłości nawet i gdzieś dalej. Natomiast dolny stopień po odseparowaniu nazywa się Super Heavy. I tak to właśnie wygląda, więc mamy Super Heavy, na szczycie którego zatknięty jest Starship, a całość, jeżeli jest zestakowana razem, czyli złożona razem, nazywa się również Starship. Podobnie jak w Sojuzach, kiedy Sojuz był na szczycie rakiety, która go wynosiła, to całość tego, cały ten skład nazywał się również Sojuz. Więc teraz, mając to na uwadze, możemy przejść dalej do analizy tego, co się właściwie wydarzyło podczas ostatniego startu. Najpierw spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy test był sukcesem, czy test był porażką, bo oczywiście bardzo mocno widownia spolaryzowała się i część ludzi stwierdziła, że znowu pieniądze w błoto, że to kompletna porażka. Inni znowu stwierdzili, że fantastyczny sukces i trzeba tutaj klaskać, że tak powiem, uszami i rękami. Otóż oczywiście pewne elementy się nie udały, bo nie udało się wejść na docelową orbitę Starshipowi, czyli temu końcowemu elementowi rakiety, oraz nie udało się osiągnąć pełnej prędkości, która była zakładana. No i oczywiście nie udało się też wodować boostera, bo wybuchł on podczas manewru, który wykonywał po separacji, ale mimo wszystko i tak zarówno pierwszy stopień, jak i drugi stopień miały być przeznaczone do zniszczenia, miały po prostu uderzyć w powierzchnię oceanu. Więc też nie ma tutaj aż takiego wielkiego żalu, że coś takiego się stało. Gdyby to był test lądowania, odzysku tego pierwszego stopnia, no to faktycznie można by było mówić tutaj o dużym niepowodzeniu z racji tego, że straciliśmy po prostu ten pierwszy stopień, ale on i tak nie miał prawa przetrwać. Co więcej, w momencie, gdyby udało mu się w jakikolwiek sposób wylądować, wylądować, wywodować, <laughs> tak że po prostu nie rozbiłby się o wodę, tylko miękko osiadł na falach, to kolejnym krokiem było po prostu zatopienie tego boostera. Nie było w ogóle mowy o tym, żeby holować go z powrotem na ląd. Więc rakieta przede wszystkim wystartowała, to już jest pierwszy sukces, wystartowała bardzo dynamicznie, to było zupełnie co innego niż podczas pierwszego startu, kiedy bardzo topornie jej to szło i widać było, że tam brakowało mocy, bo nie wszystkie silniki zadziałały. I to jest kolejny sukces tego testu, czyli wszystkie trzydzieści trzy silniki Super Heavy, tego boostera, zadziałały synchronicznie, po prostu zaczęły pracować i wyniosły rakietę na odpowiednią wysokość. Kolejna rzecz, która nie udała się poprzednim razem, to rozdzielenie pierwszego stopnia i drugiego stopnia. Tutaj udało się to zrobić śpiewająco. Co więcej, trzeba tutaj oddać ukłon dla inżynierów z firmy SpaceX, ponieważ zastosowali oni tak zwany hot staging. Czym jest hot staging? O tym za chwileczkę, bo będę chciał się na tym porozwodzić troszeczkę dłużej. Natomiast udało się odseparować pierwszy stopień od drugiego stopnia. Pierwszy stopień, czyli Super Heavy, wykonał manewr, taki flip, takiego fikołka w powietrzu i właściwie już w tym momencie silniki miały odpalić, żeby wystopować go trochę i żeby mógł on z powrotem wrócić na powierzchnię i na odpowiednią trajektorię, a Starship, czyli ta drugi stopień, poleciał dalej, rozpędzając się i próbując osiągnąć niepełną orbitę. Był to zaplanowany specjalnie lot suborbitalny, aby w razie czego, gdyby doszło do eksplozji Starshipa, nie zostały na orbicie po prostu jakieś szczątki, które stałyby się kosmicznymi śmieciami, tylko żeby wszystko runęło sobie spokojnie do oceanu. I tu właściwie prawie kończy się test, ale kończą się też sukcesy i trzeba przejść do tego, co się nie udało podczas tego testu. Jak już wspomniałem wcześniej, po udanym manewrze obrócenia się Super Heavy niestety doznał niekontrolowanego wybuchu. Nagle naszym oczom ukazała się po prostu kula ognia i tyle by było, jeżeli chodzi o Super Heavy. Natomiast jeżeli chodzi o Starshipa, to ten dalej rozpędzał się i mniej więcej na wysokości stu pięćdziesięciu kilometrów, czyli już w przestrzeni kosmicznej i przy prędkości dwudziestu czterech tysięcy kilometrów na godzinę, nagle zauważyliśmy coś, co też można było uznać za wybuch, po prostu taka chmura rozświetlonego gazu, a Starship znajdował się już tak daleko, że niestety nie za bardzo mogliśmy zauważyć szczegóły podczas live'a, który prezentowała nam SpaceX. Czyli podsumowując, czy to był udany start, czy nieudany start, ja bym powiedział, że bardzo udany start i test generalnie prawie we wszystkich aspektach się udał, więc bardzo do przodu. Pewne aspekty są jeszcze do dopracowania, ale to tak samo jak przy pierwszym starcie. Przy pierwszym starcie nie udało się odpalić wszystkich silników, nie udało się odseparować pierwszego stopnia od drugiego stopnia, a teraz się już to udało, bo dane, które zostały zebrane podczas pierwszego testu, zostały użyte do drugiego testu i słowo klucz to jest test. To nie jest lot, od którego zależy życie załogantów, to nie jest lot, od którego założy, zależy jakiś ładunek, który znajduje się na pokładzie Starshipa, więc to są po prostu testy mające na celu dokładnie to, co się stało, czyli ustalić, co może jeszcze nie zadziałać i poprawić to w kolejnych testach. A jeśli interesuje Was SpaceX i postać Elona Muska, to chciałem Wam polecić bardzo fajną biografię Waltera Isaacsona właśnie o Elonie Musku.
Um, wydana przez wydawnictwo Insignis. Moi drodzy, bardzo serdecznie polecam. osiemset stron, ponad osiemset stron tak naprawdę mięsa o Elonie Musku. Walter Isaacson towarzyszył mu przez dwa lata i to jest taka zakulisowa biografia. To nie są jakieś opowieści, które, znaczy inaczej, nie jest złożona tylko z opowieści, które snuje ten przepytywany przez autora, tylko autor faktycznie przy wielu tych wydarzeniach, które opisuje, po prostu był. Więc jeśli interesuje Was, dlaczego Twitter zmienił nazwę na x kropka com, skąd właściwie taka domena i dlaczego tak to się nazywa, to tutaj macie na to odpowiedź, a muszę Wam powiedzieć, że już na początku lat dwutysięcznych powstała ta koncepcja, więc jak widać, plan się powiódł ostatecznie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak powstało SpaceX, jeżeli chcecie się dowiedzieć, kto jest wrogiem Muska i jak bardzo źle mu życzy, jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób ogarniać tyle firm i móc się udzielać we wszystkich, mając tylko dwadzieścia cztery godziny do dyspozycji, to to są pytania, na które znajdziecie odpowiedzi właśnie w tej książce, więc bardzo serdecznie Wam polecam. W opisie do tego filmu macie link, gdzie możecie zamówić książkę, a muszę Wam też powiedzieć, że jest bardzo, bardzo aktualna, bo ostatni rozdział kończy się w momencie startu Starshipa, tego pierwszego testu, tego bardziej nieudanego pierwszego testu niż ten, który ostatnio się odbył. Ale dlaczego właściwie pierwszy stopień wybuchł na pewno, a drugi stopień, no teraz już wiemy też, że uległ dezintegracji. Dlaczego to się właściwie stało? Otóż musimy prześledzić początek tej historii. Na wysokości około dziewięćdziesięciu kilometrów Super Heavy, tak jak już wspomniałem wcześniej, zaczął wykonywać ten swój manewr tego fikołka, tego flipa, który wykonuje w powietrzu, po to, aby odpalić silniki, wyhamować i wejść na odpowiednią trajektorię powrotną. I tutaj Scott Manley dokonał bardzo ciekawej analizy tego, co mogło właściwie się stać, że Starship po prostu wybuchł. Zauważyć możemy, że po kolei zaczęły wyłączać się silniki. Najpierw jeden, a potem kolejne silniki zaczęły się wyłączać i dopiero po wyłączeniu się ich praktycznie doszło do wybuchu całej konstrukcji. Najprawdopodobniej mamy tutaj problem z paliwem, które znajduje się wewnątrz boostera. Paliwo no, jest cieczą. Mamy zbiornik, w którym to paliwo się znajduje. Im jest go mniej, tym więcej rzeczy może się dziać um, z tym paliwem. Siła bezwładności, która w tym momencie nagle występuje, powoduje na przykład odpływ paliwa do przodu um, całego tego silosa, którym jest de facto pierwszy stopień Starshipa. I w tym momencie może dojść do bardzo ciekawych dwóch zjawisk. Po pierwsze, mogą zostać odsłonięte um, otwory, którymi paliwo jest zasysane do całej sekcji silnikowej i tam spalane i wyrzucane w postaci gazów z dysz silników. I jeżeli to się stanie, to może się tam dostać gaz, a gaz niestety zniszczy sekcję silnikową i doprowadzi ostatecznie do wybuchu, więc jest to jedna z możliwości, która mogła się wydarzyć, jeden ze scenariuszy, który mógł mieć miejsce. Drugie zjawisko to tak zwane uderzenie hydrauliczne. Tutaj może być problem jeszcze w czymś innym. Otóż musimy sobie uświadomić, czym jest ta cała sekcja silnikowa Starshipa. Mamy tam mnóstwo, trzydzieści trzy silniki, które potrzebują cały czas paliwa i to bardzo szybko. Mamy turbopompy, które z dużą siłą i pod dużym ciśnieniem pompują to paliwo do komór spalania tych silników. I w pewnym momencie musimy odciąć dopływ tego paliwa, ale ono jest rozpędzone i w tym momencie ta rozpędzona ciecz jest w stanie uderzyć w te całe sekcje i dokonać po prostu rozwałki totalnej całej hydrauliki, która się tam znajduje. Z takim zdarzeniem oczywiście mają do czynienia nie tylko rakiety czy silniki w ogóle, ale też systemy wodociągowe. Generalnie projektując takie systemy trzeba brać pod uwagę właśnie takie zjawiska. I to właśnie dlatego SpaceX nie wyłącza silników od razu wszystkich naraz, bo to uderzenie byłoby ogromne, tylko wyłącza je sekcjami po pięć, aby zminimalizować ten impet, który ta rozpędzona ciecz wywiera na te elementy hydrauliki pojazdu kosmicznego. No i teraz pytanie, czy trzeba wyłączać to jeszcze bardziej oszczędnie i na przykład wyłączać po trzy silniki, czy trzeba będzie jakiegoś zbiornika wyrównawczego, który mógłby wyrównać ciśnienie tak, żeby nie odsłaniały się te wloty paliwa. Tutaj inżynierowie SpaceX będą musieli dojść do tego, co faktycznie stało za zniszczeniem Super Heavy. Um, no ale najprawdopodobniej będą to właśnie te dwa zjawiska, być może połączone, a być może jedno z nich. A teraz wracamy do Starshipa, tego drugiego stopnia rakiety. On leci sobie, leci, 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 rozpędza się, wszystko wydaje się być ok. Nawet to, że wybuchł ten pierwszy stopień, nie obniżyło nastrojów w Centrum Kontroli Lotów SpaceX i około siódmej minuty widzimy coś dziwnego. Dosłownie na moment przed tym, jak silniki miały zostać wyłączone, zauważyliśmy mały pióropusz gazu, a potem większy pióropusz gazu i nagle telemetria, czyli te dane na temat prędkości, pozycji, wysokości i tak dalej, i tak dalej, zostały przerwane. Przestały przychodzić i widzieliśmy to na live'ie, po prostu zatrzymały się w pewnym momencie i już dalej nie było więcej informacji. Więc zastanawiano się, czy SpaceX postanowiło wysadzić pojazd kosmiczny, czy coś się stało samo z siebie. A Scott Manley zauważył tutaj też bardzo ciekawe zjawisko i wszystko zależy od tego, na ile te dane, które my widzimy na ekranie, są um, pokryte w danych, które faktycznie przychodzą od rakiety. To znaczy, żebyście nie zrozumieli mnie źle, to jakby jest tam uwzględnione, ale pytanie, jak bardzo jest to precyzyjne. Bo jeżeli jest bardzo precyzyjne, jest, jeżeli to jest jeden do jednego, czyli te dane surowe, które dostają inżynierowie, są przekazywane po prostu na animację, którą my widzimy później, to zauważył on, że początkowo stan metanu i stan płynnego tlenu, który jest utleniaczem dla tego metanu, spadały sobie tak samo, nawet tego utleniacza było nieco więcej niż paliwa. I nagle właśnie w tej siódmej minucie zauważamy coś bardzo dziwnego. Otóż poziom ciekłego tlenu nagle drastycznie spadł. Wygląda to tak, jakby doszło do jakiegoś rozszczelnienia i nagle rakieta straciła swój zapas ciekłego tlenu.
No i co to może oznaczać? Może to oznaczać właśnie, że wibracje w jakiś sposób spowodowały rozszczelnienie czegoś, coś mogło pęknąć. Tutaj mogło wydarzyć się naprawdę tysiąc różnych rzeczy, ale najprawdopodobniej tlen podsycił jakiś pożar, który mógł wybuchnąć wewnątrz rakiety i to doprowadziło do eksplozji. Pewne jest to, że rakieta rozpadła się i już w szczątkach doleciała, właściwie tylko największe te cząstki doleciały do powierzchni oceanu, no bo większość spłonęła w atmosferze. Przypominam tutaj, Starship był na wysokości stu czterdziestu ośmiu kilometrów, dokładnie tyle było kilometrów w momencie, kiedy straciliśmy telemetrię i miał prędkość dwudziestu czterech tysięcy kilometrów na godzinę, więc taką prędkością te szczątki potem wchodziły w głębsze, grubsze warstwy atmosfery, więc większość z nich uległa spaleniu, a te najcięższe, najbardziej masywne, największe wpadły po prostu do oceanu. Zresztą są też zdjęcia radarowe, które pokazują te szczątki i widać tutaj, że żadne szczątki nie uderzyły w powierzchnię lądów, żadne nie uderzyły tym bardziej w jakieś zamieszkałe tereny. To wszystko jest tak wyliczone, żeby właśnie w razie takich sytuacji nie doszło do jakiegoś zniszczenia przez spadające odłamki Starshipa. A warto jeszcze powiedzieć o jednym sukcesie, który miał tutaj miejsce w porównaniu do pierwszego testu. Platforma startowa. Tym razem zastosowano specjalną płytę, przez którą wylewały się hektolitry wody na boki, rozsuwając płomienie startującego Starshipa, to po pierwsze, absorbując część tej energii akustycznej, która jest wytwarzana podczas takiego startu, odbierając część ciepła oczywiście też. Sama płyta została wzmocniona specjalnymi konstrukcjami wkopanymi w ziemię, żeby też po prostu nie pękła na poruszającej się i wibrującej pod spodem ziemi. No i oczywiście mamy też te betonowe i stalowe konstrukcje, do których przytwierdzony był Starship. Tutaj wszystko przetrwało, inżynierowie odrobili pracę domową, ulepszyli to startowisko, chociaż ono miało tak wyglądać już podczas tego pierwszego startu, ale tam pośpiech chyba nie pozwolił na dokończenie tak naprawdę tych wszystkich systemów. Tym razem się udało, platforma startowa jest właściwie gotowa po jakichś tam drobnych naprawach do kolejnych startów. A trzeba powiedzieć, że już trzy kolejne Starshipy czekają w kolejce, są montowane, właściwie prace są nad nimi już kończone i tylko od decyzji F A A, czyli tego Urzędu Lotnictwa Cywilnego, takiego odpowiednika naszego, zależy, kiedy wydadzą pozwolenie na kolejny start. Elon Musk twierdzi, że jeszcze w tym roku przed świętami możemy spodziewać się kolejnego, trzeciego testowego startu Starshipa. W kalendarzu Elona to prawdopodobnie styczeń, luty lub marzec przyszłego roku. Zobaczymy, jak będzie. Ja oczywiście trzymam kciuki, żeby wszystko się powiodło i żeby w końcu Starship osiągnął wszystkie założenia testu, które są stawione przed jego rozpoczęciem. Także moi drodzy, no cóż, zachęcam was do czytania książki, do oglądania naszych odcinków, a jeśli coś przełomowego pojawi się jeszcze w tym temacie tego testu, to oczywiście powiadomimy was um, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.